Siemanko, siemanko, z tej strony Kornik i MMA Skills, a oglądasz właśnie kombinację tygodnia. Zaczniemy od kombinacji bokserskiej, a potem kopniemy na wątrobę, kiedy będziemy troszkę na wycofaniu. Ważne, żeby najpierw podejść blisko partnera. Oczywiście dochodzimy zawsze długimi ciosami. To nie są poprawne ciosy proste. Pamiętajcie, staramy się pełny wyprost zachować ręki, żeby być jak najdalej partnera, ale móc go prawidłowo uderzać. Oczywiście będziemy póki co uderzać na gardę bądź na tarczę. Najpierw robimy podwójny lewy i kończymy mocnym prawym, czyli wchodzę raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pamiętajcie, aby tą lewą ręką nie wracać zupełnie do brody, tylko przy podwójnym lewym ona wraca do połowy. Raz, dwa, trzy. Pamiętajmy, aby zachować właściwą rytmizację, czyli raz, dwa, trzy. Takie mniej więcej równe odstępy. Bardzo ważne jest, aby ładnie dochodzić nogami. Zobaczcie, przy podwójnym lewym, hop, zbliżam się lewą nogą, przy prawym pełny skręt, prawa wyprostowana. Potem prawidłowy powrót ręki do brody. Nie możemy zrobić czegoś takiego, bo wtedy otrzymamy ciosy. Od razu raz, dwa, trzy i wracam. Raz, dwa, trzy i teraz, mimo tego, że nie robię kroku do tyłu, mój tułów się odsuwa. Przechodzimy mocno na nogę tylnią, czyli jestem już poza dystansem. Teraz już też partnera nie uderzę, on nie uderzy mnie. Co nie znaczy, że nie będzie próbował. Ba, mamy nadzieję, że będzie próbował, ponieważ dorzucamy kopnięcie na wątrobę. Teraz, kiedy będę się wycofywał, zakładam, że partner będzie atakował, więc wyprowadzam kopnięcie na wątrobę. Popatrzcie, dochodzę, cofam i kopię na wątrobę. Bardzo dobrze partner teraz zareagował, czyli dał już nam tarczę. Wtedy wiemy, gdzie kopać i po drugie oczywiście partnera nie boli wątroba. Dochodzimy, cofam i wyprowadzam cios. Moje ręce muszą być wysoko. Ja i tak będę troszkę poza dystansem, co nie zmienia faktu, że oczywiście ręce wysoko dają nam dodatkową ochronę. I jeszcze raz. Pamiętajcie, aby troszkę skręcić bioderka. Nie pracujemy tylko i wyłącznie przez podniesienie nogi, ale przez delikatny skręt tułowia. Nie odwracamy się za mocno, ponieważ wtedy możemy stracić równowagę i jeszcze oddamy plecy partnerowi. Ale troszkę musimy popracować tutaj bioderkiem. Dochodzę, wychodzę i kopię. Partner, kiedy przyjmuje w szczególności właśnie jakąś taką dłuższą kombinację składającą się z trzech ciosów, tak jak tutaj lewy, lewy, prawy, będzie nam chciał się odgryźć, także prawdopodobnie pójdzie mocnym prawym i wtedy ta wątroba jest mocno odsłonięta, jest miejsce na kopnięcie.
Jeżeli opanujemy to już z partnerem na sucho, wtedy bierzemy tarczę i kopiemy nieco mocniej. Wchodzimy podwójnym lewym, prawy, pamiętajcie, dość mocny. Wycofujemy się, partner zmienia tarczę na wątrobę i kopiemy, ciągniemy nogą mocniej. Raz, dwa, trzy i kopnięcie. Raz, dwa, trzy i kopnięcie. To tyle w technice tygodnia. Widzimy się za tydzień.